Cześć kochani, znajdujecie się na kanale Embedded Garage, ja jestem Mikołaj, mój znak radioamatorski to Stefan Quebec dwa Cezary. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i obchodzimy Światowy Dzień Alfabetu Morse'a. Spróbuję dzisiaj wykonać moje pierwsze w życiu Q S O w alfabecie Morse'a. Pierwsze w życiu samodzielne. Wcześniej, yy, wykonałem kilka takich łączności, ale to raczej były w zawodach, więc tak naprawdę kwestia wymiany znaków, wspomagania się dekoderem na telefonie. Dzisiaj też będę się wspierał dekoderem, aczkolwiek spróbuję zanotować to, co uda mi się otrzymać na kartce. Może się uda, jeśli nie, to będę później odsłuchiwać, yy, na nagraniach. Także trzymajcie kciuki. Spróbujemy kogoś zawołać. Ustawimy sobie wolne nadawanie, żeby nikt nie myślał, że my jesteśmy jacyś szybcy. Dobra, pierwszy falstart. No dobra. Jaką moc mamy? dziesięć watów. Myślę, że na razie wystarczy. Sprawdzę, że to się nagrywa, ale chyba się nagrywa. Tak, nagrywa się. Jeszcze raz. Tak, zwiększyłem trochę opóźnienie po zakończeniu nadawania, żeby nie przeskakiwał cały czas między nadawaniem a odbieraniem. Jedziemy dalej.
Hmm. Tak jakby gdzieś ktoś tam odpowiadał, ale chyba mi się wydaje. Kurczę, no nie jestem w stanie tego odebrać. Nadałem Q R O, żeby zwiększył moc. Chyba że on nadaje do tego tam po prawej. No dobra, czekajcie, bo ja to niepotrzebnie się przeniosłem niżej. Dobra, jedziemy chyba jeszcze raz.
Okej. Dobra, może się przesuńmy na połówkę. Będzie łatwiej komuś się do nas wbić. Kurczę, nie jestem gotowy chyba. Nadam mu Q R P.
Kurde, zapomniałem z tego wszystkiego. Tak, czyli D, F, I. Nie wiem, co z tym światem. Chyba po żarówce. Ciekawe.
O kurczaki. Chyba muszę to odsłuchać jeszcze raz i przesłuchać, wiecie? Normalnie. Ja pierdzielę. Powiem wam, że... Powiem wam, że wycieńczony jestem. Masakra. Uff. No trzeba się nauczyć radia. Muszę to posłuchać, muszę zobaczyć, co tam się w ogóle wydarzyło. I muszę gościa znak zapisać. D F sześć R, właśnie tak chyba zapisałem, kurczę. Q R Z, zaraz zobaczymy. Yy, on już tutaj podawał swój znak. S dwa C. D F sześć R chyba. D F sześć R. Możliwe? Albo D F sześć sześć R I. Alfred. Zobaczymy, czy to jest to. Mamy pasmo dwadzieścia metrów. Często siedem zero dwa dwa i pół. I to jest C W. On mi podał pięć pięć dziewięć, o ile pamiętam. Dobra, słuchajcie, ja jestem tutaj tak podniecony, że... Dobra, no ale dzięki. W takim razie fajnie, że byliście ze mną przy moim pierwszym Q S O alfabecie Morse'a. Dzisiaj dzień alfabetu Morse'a, także no, udało się poświętować. Stres jak cholera, ale fajnie, fajnie tak spróbować. Widać, że muszę się jeszcze wiele nauczyć i potrenować. Przede wszystkim odbiór, bo nadawać już jako tako umiem, tam czasami już w stresie literki zapominam, ale jednak no, e, trzeba potrenować. Trzeba trenować i fajna sprawa. Nadawałem tutaj na takim kluczu, może tutaj pokażę, wydrukowany. Prawdopodobnie jutro, może w poniedziałek dojdzie do mnie klucz zamówiony z AliExpress, taki już solidniejszy, więc spróbujemy coś nagrać z tym kluczem. Dzięki widzowie za wsparcie i do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!